Witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcineczku z The Escapist. Dowiedziałem się jednej rzeczy, zanim, zanim zacząłem odcinek, czekałem, aż mi się poprzerzuca. Yy, poczytałem o tych itemach. Nie wiem, co ten robi. Wiem, że jest jakiś but, który chyba do kopania jest. Ale nie wiem, czekajcie, jest but. Ten, który ja żem chyba wyrzucił. Taki bunt, but taki kurde śmieszny. Działa jako kontrabanda. Na worek na kontrabandę. Tak słyszałem, że jest taki właśnie ten, który tak działa. I myślę, kurde, to to mi dużo by oszczędziło, nie? Dużo roboty by mi oszczędziło, nie? Musimy wejść tam na górę teraz jeszcze. Tylko taśmę potrzebujemy. A Parker i ten. Dobra, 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 dobra. Nie ma sprawy, baterię też znajdziemy. Mamy tyle rzeczy do znalezienia. Ale mówię, ja już mam taki plan jakby. Nie wiem tylko, jak się robi te kurde rzeczy śmieszne. Mm, bo na razie dostaliśmy taśmy, ale tutaj nie ma żadnych kurde nauk, nie? Jak analizator głosu i w ogóle. Powinny chyba być gdzieś, nie? Rzeczy, jak zrobić coś. Dobra, dzięki. Pogadaliśmy sobie. Dobra, to jest jeden brud. No dobra, to co musimy zrobić? Hmm. Trzeba te głównie trzy panele odpalić, tak? Tylko trzy rzeczy musimy znaleźć. Znalazłem na razie taśmę, znalazłem kita. Kit. Ten kit to na pewno jest do blueprinta, w sensie do palca, no bo wiecie, no to jest kit. A kita używamy na przykład do zrobienia klucza, więc... Ciekawe, jak to musi wyglądać z kluczem, czy to jest ten... Czy musimy za... Ja myślę, strzelam, że trzeba strażnika zapierdzielić i go, kurde, wiecie, sprintować. Ciekawe, czy ja mogę w tym stroju chodzić sobie tutaj teraz, tak? Czy ja muszę tylko w nocy? Ale strzelam, że w dzień też mogę. Tak, ale przeczytałem sobie item, bo mnie ciekawiło, to sobie włączyłem itemy, co robią i wyszło, że ten czerwony but jest, kurde... Znaczy czerwony but, ten but, który ma chyba... Ten, który jest zielony, o. O Jezu, znalazł, zniknął. Aha, to ja wziąłem. To mi zniknęło. A, bo ja wczytałem. I czy wtedy mi zabrało? Nie wiem. Ale tak, ten but jest podobno jako kontrabanda, worek na kontrabandę. Dlatego ma sto procent użycia. A inne rzeczy to nie wiem, szczerze. Ta bomba nie czytałem, co robi. Czy jest po coś.
Pewnie jest tam, ale kurde. A tamte rzeczy nie dziwię, że straciłem. Jakżem skichał z tym, kurde, że nie przyszedłem na apel. Ale potrzebujemy taśmy, no. O, jest jajo sztuczne, super. A zera... Ten, ten, ten zegarek mnie bardzo ciekawi, wiecie? Bo ja nie wiem, co on robi cały czas. Nie wiem, mogę go, kurde. Tnący. A może nim się kopie pod ziemią, co? Tak myślę, nie? To nim może laserowy, albo przycinaj, a chociaż nie, bardziej przycina siatkę, moim zdaniem. Blablabla. Nie ma tu nic, którego, czego bym chciał, ja pierdzielę. Zegarek zwykły. Chyba potrzebny był dla kogoś. Nie, zegarek zwykły nie. Nic szczerze nie mamy. Baterii, pigułki, kubek, latarka. Mamy jajo zrobione, świetna rzecz. A wszyscy nas kochają, jak damy im tak coś. No poczekajmy na apel, pójdziemy sobie na prawą stronę. Co, czego jeszcze nie wiem. Nie wiem, no nóż to wiadomo jak działa, to nie musiałem czytać. Te, nie czytałem coś o tym kapeluszu. Mówię, to, to coś, coś tam poczytałem, ale nie wszystko wiadomo, bo tak tyle, co zdążyłem zobaczyć. I tam pisało coś z kontrabandą, bo to po angielsku czytało, pisało i tak jeżeli zadziała, to zadziała, jak nie, ale przetestujemy. Weźmiemy taki butek, znajdziemy i przyjdziemy z nimi. Kurde. I dupa, nie? Muszę iść do chatki. Dobra, nic z tego nie jest już nielegalne, a może to się w ziemię kopie? Nie no, strzelam, że ten laserowy jest na, wiecie... Laserowy jest na pizganie. Czekaj, aż to nas sprawdzą. Pasta dla nas, żebyśmy mieli na potem. Mieli sprawdzić nasz spokój, a nie sprawdzają. O, idzie.
Czekajmy tak do piętnastej. Może jeszcze ktoś przyjdzie. Nie chciałbym, żeby ktoś przyszedł. O! Jednak nie. Dobra. O, Walduś, może ty coś masz fajnego? Nie masz taśmy. Nikt nie ma taśmy. Józef, ty nie masz zapalarkę, masz, a nie masz taśmy. Ale bez sens. A dobra, jedną już rzecz zrobiliśmy. Drugą też. Hmm. Uj, folia. Jezu, zanim ja to kliknę, to się kurde skończy mi życie. Ach, nic tu nie ma. Nie, ale porażka, jeżeli chodzi o itemsy. Ogłuszające pióro. O, ciekawe co ono robi, czemu ono nie ogłusza, jak kliknę na kogoś. Czekajcie, jeszcze zrobię to. Nic nie znajduję, nie? Powiem, że będzie ciężko, bo ja nie mogę nic zrobić aktualnie. Tam też chyba potrzebuję więcej. Potrzebuję... <laughs> O Jezu. Bardzo ciężki drop itemów tu jest, nie? O, może będą mieli coś fajnego w sobie. To jest więzienie dla ludzi wywiadowców w ogóle widzę, nie? Dobra, idę stąd.
Jezu! Wypadł mi. No dziwny, wypierdzielaj. No jak mnie kurde skosił. No nie! I Artara poszła się pierdzielić. Oh! Powiem, że to więzienie jest irytujące dla mnie. Nie ma lutu. Zero lutu. Bateria, pigułki. Pigułek, dobra, pigułki będzie ciężko znaleźć. Latarka, kubek, to wszystko powinno być znalezione już. Uff. Tutaj spędzimy chwilę czasu. Nie, że ja krzyczę czy coś, ale myślałem, że dzisiaj to skończę, ale muszę pomyśleć. Jezu, jest taśma. Walić to pióro. A idę z tobie. Pierdzielę to. Mogą mnie gonić. Jest taśma w końcu. Nie mam jak zrobić nic teraz, nie? Mogę zrobić plakat z tego. Mamy jeden plakat, super. Ale nie mamy jak zniszczyć ściany. Hmm. Tu nie będzie ładnej ocenki. Tak strzelam. Ale wiecie, każdy nowy dzień daje nam nowe możliwości. Ja się chyba idę uczyć. Ja, bo kurde, inteligencja mi schodzi w dół. A ja nic z tym nie robię. I tak nic nie porobię więcej aktualnie. Ale mogę powiedzieć, że dużo nagrałem dzisiaj tego escapistów. No, nagrałem całe tamto więzienie. To było pięć odcinków. Teraz nagrywam trz- trzeci już tego więzienia.
No i kurde, znowu ja. Spadówa, ja mam problem, cały czas mnie przeszukujecie i kurde nie mogę ruszyć się. Ciężko. Naprawdę ciężko jest, nie mówię, nie powiem, nie? Worek na kontrabandę jednak nie będzie mi potrzebny. Bardziej tamte, kurde, zmyślone, tylko jak ja coś znajdę w ogóle jeszcze, to... Dobra. Kolejny dzionek. Bam, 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 bam. Dalej nic nie macie. Wszystko o dokładaniu, komu się nie chce dokładać, ja chcę zarabiać proste pieniądze. Ale się grzeje, muszę chyba się trochę rozebrać po tym odcinku, bo już się tak zagrzałem. Śniadanie. Naś... O. To jest w ogóle taniusio, nie? To drewno by się przydało nawet. Czekaj, mam pigułki nasenne dla kogoś. Kto chce pigułki? <laughs> Idealnie, pigułek, nie mam misji na pigułki, nie? Ja pierdzielę, ja usunąłem tą misję na pigułki. Jak bardzo unlucky być, to pytajcie mnie, nie? Dobra, macie to.
Wszystko to jest też kwestia czasu. Jak długo tutaj spędzę, żeby cokolwiek zrobić. Każdy dzień to nowa szansa, no ale jeżeli ja, kurde, dostaję taki łomot. To się śmiałem, że to jest śmieszne więzienie, bardzo takie specyficzne, podziemne w ogóle, to już w ogóle fajnie, że tylko jeden plus, nie ma strażników. Ci, co strzelają. Muszę się dostać tam na górną część. I tam trzeba będzie zawalić tego. Tam trzeba będzie walnąć. Tego jak się nazywa. No kurde, mam, ja pierdzielę, mam przecież... Aaaa! Ja mam sprzątać. I na kamerach jest gówno do sprzątania, no. Mam sześć H P, jestem na hita zawsze, nie? E, tak! Troszeczkę jestem chyba poirytowany, tak mi się wydaje, ale może, że wiesz co, to też dlatego, że jest mi bardzo ciepło się zaczęło tak robić. Jestem bardzo zgrzany i takie uch. Ale może po prostu za zapiszę po tym odcinku i zrobię sobie małą przerwę od tej gry i zagram sobie w Far Cry'a. Ta, bo tego Far Cry'a jeszcze nagrywam, to będzie taki przerwa. Ja i robotę stracę, co? No nie, jeszcze mam godzinę. Nie mam żadnego płynu, mam. Dobra. Raczej z płynu, sprayu, kremu. Zobaczcie, nigdzie nie ma. Jest tam, ale tam jest ta strefa, gdzie kurde mnie zapierdzielą od razu. Dobra. Skarpetka, latarka, kubek, bateria. Te rzeczy potrzebuję. Baterii potrzebuję więcej, bo jeszcze dla siebie potrzebuję na wiertary. Super. Super duper. Talk mi się przyda później. Ja tylko sprawdzę to szybko. Nie zdążę na... O, nie będę wiedział, kto jest przeszukiwany. Ja pierdzielę. Nie zdążę. O, zdążę. Ed Sheeran, dobra. Jestem, jestem, ale mam jajo sztucznie zdobione.
Bożenko, tasiemka mi się trafiła. Dobra, co ja bym chciał zrobić z tej tasiemki lepiej? To z tym połączyć, żeby mieć tam przejście potem. Plakacik. Na dwa plakaty, na dwa wejścia, nie? Na dwa wejścia mamy plakat, super. Tylko musimy teraz zrobić wiarę, wiatr, ten, wiatrak. Eee, Jeden drill by nam się przydał i mamy chyba wszystko, tak żeby mieć ten, te wszystkie pokoje, te, których mamy te taśmy, tylko z czym to połączyć? Kurde, nie ma nam powiedziane, może będzie ten, nie ma nam powiedziane. Jeżeli nie będzie nigdzie podpowiedzi, trzeba będzie włączyć na necie, gdzie wiecie, craftingi, bo tutaj nie ma craftingów tych rzeczy. To troszeczkę jest dziwne, nie? Kurde, Ed Sheeran, o. Masz to jajo. Przy okazji. Skarpetka, latarka, bateria. No chociaż te wszystkie rzeczy jakbym znalazł, to było świetne. Mnie to tak dziwi, że tak nas łapią szybko, nie? Jest kubek. Jedna rzecz z rzeczy, które są potrzebne. Ale patrzcie, to są rzeczy pozabierane. Oni je, kurde, ich połapali już. No to są wszędzie dziury. Oni sprawdzają, kurde, te cele co chwilę, czy co? Nożogrzebień. Nie wiem, do czego jest to. To, to chciał kubek. Parker. Bez sensu, ale dobra, Parkera musimy znaleźć. Na kolacji trzeba odwrócić uwagę. O Jezu, jest coś takiego, to jest super. Bardziej nie będzie, ja nie dostanę tyle pieniędzy. Chociaż odwrócę uwagę i to będę mógł, no. Od Józefa kupić czterdzieści pięć. Jeżeli mam nadzieję, że zadziała mi.
Parker. Kurde, gdzie jest Parker? No kurde! Jaki bezsens. Nie mogę nic zrobić. Nie mogę ich z... Mam pięć H P. Będę musiał chyba przypakować troszeczkę, nie? Zobaczcie, że ja próbuję tam... Za słaby jestem. Muszę trochę się... Muszę trochę siły dorobić, bo słabo. Dobra, Józef, dawaj mi to. Właśnie dolara nie... Właśnie mi dolara brakuje. Ja pierdzielę. Ale kurde... Ole jestem przegrzany, nie? Po tym odcinku kończę, nie? Proszę, żeby on polubił mnie za karty. Spoko. Jest ograne. Ograne, kurde. Muszę to schować. Albo tutaj schować. Przecież tutaj nie, nie znajdą, nie? Śrubokręta, wziąć tylko baterię, żeby nie pikać. Bez beki, tak. Na cholerę mi ten lakier do włosów, ja nie wiem. <laughs> Ale dobra, mamy jakby... Baterii teraz nam brakuje. Tu mamy to. Śrubokręt. Baterię zapierdzielimy. Z bateriami zrobimy już wszystko. Brrr, Wieczorny czas wolny. Z jednej strony mam ochotę zrobić tą przerwę, ale z drugiej strony mam ochotę nagrywać. Kurde, tu nic nie zrobię. Nie mam, kurde, baterii. Talk kosmetyczny ziomek chciał, okej. Kto chciał talk? Okularnik. Szczoteczka. Blablabla.
Tak szukam przy okazji tej szczoteczki, może się uda. Ale ten magazyn też jest dobry do dawania. Tak zauważyłem. Mamy tych magazynów to... A masz magazyn. Okularnik potrzebuje tego. Baterię! Dajcie mi baterię. Przecież nie mogę wziąć misji, mogąc wziąć misję. Tamtą ogarnęliśmy taśmę, tamtąd ogarnęliśmy ten kit. Więc co nam zostało, to dojść tam. Do pana Bosika. To potrzebuję jeszcze baterii. Z baterią możemy się przebić przez ścianę, zaplombować tamto i przy-, tylko ten strój musimy prze-, przeciągnąć tutaj, żeby od razu móc nie być wykrywalnym przez strażników, nie? Bo strażnicy nas widzą po prostu. I to jest ten minus wielki. Strażnicy nas wkopają, a jak będziemy strażnik wyglądać jak strażnik, to będzie luzik. Dawaj ten apel. Czy oni mogą mnie zostawić? No co chwilę jest mój. No jeszcze mnie ten widzi z kilometra. No co chwilę widzicie spadać. Mogę cię kurde pobić zaraz. Dobra. A, bierzemy sobie tak. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. Tak, to wszystko, bo więcej rzeczy nie mam. Nie wiem, po co mi ten pilnik. Ten, ten. Dobra. Ja wam dziękuję za oglądanie. Do kolejnego odcineczka i cześć.